Siemano, to ABES, witam Was w kolejnym materiale na moim kanale. Dziś kolejny film ze Smoke Maniacsami od Tropika. Mówię kolejny, dlatego że na kanale już są trzy pozostałe kolorki: czarny, żółty oraz zielony. Czemu nie są w jednym filmie? No, część z Was doskonale mnie zna i wie, że gdybym miał odpalić 6 dymów na jednym filmie, to ten film miałby pewnie z 20 minut, a tego no, nie chcemy, <laughs> delikatnie mówiąc. Także Smoke Maniax przynajmniej, no nie wiem, ktoś pewnie może by chciał. Natomiast no niestety, ale to się trochę nie kalkuluje, niestety, bo też bym miał już te dymki z głowy. Natomiast dzisiaj niebieski, biały oraz czerwony nowy dym od Tropika. Przeszliśmy sobie na ziemię. Omówmy trochę sobie je. Wszystkie są na kategorii T1. Pozostałe kolory, jak odpalaliśmy, to one wszystkie działały tak od 30 do 40 sekund. Kategoria T1, TF24 i ostatnia literka będzie się po prostu różniła we wszystkich dymach, bo ona mówi nam w kodzie o kolorze tego dymu. 28,5 gramów neku dla niebieskiego, 23,5 dla czerwonego oraz 23,5 dla białego smoka. Mówię o tym dlatego, że no, te gramatury, jak zresztą sami przed chwilą usłyszeliście, się po prostu między kolorami różnią. No co może wynikać po prostu z tego, że na daną ilość dymu czarnego potrzeba trochę więcej takich odczynników niż na przykład na wyprodukowanie koloru żółtego. To wychodzi tylko i z tego powodu. Czasowo one, tak jak mówiłem, działają no, tak samo, przynajmniej te trzy, które odpalałem wcześniej, które są na kanale. Także co, przed odpaleniem pierwszej sztuki rzucimy sobie czerwonego, rzucimy, postawimy, odpalimy. Zaczniemy z czerwonego. Zapraszam Was wszystkich do opisu, tam macie linki na Instagrama, na TikToka czy do sklepu odpalaj.pl, gdzie macie mój kod rabatowy na 10% zniżki. A teraz Red Smoke Maniax. Red Smoke Maniax. Odpalmy sobie zapalniczka.
Czasowo się zgadza z innymi. Gęstość też fajna, ale to na razie najgorszy kolor z tych czterech, które odpalałem. Dlaczego? Dlatego, że zielony był naprawdę fajny, ciemny zielony. Żółty był naprawdę jaskrawo żółciutki. Tutaj ta czerwień, no niestety, jak to często czerwień, była różowa. Po prostu to był róż, a nie ładna, intensywna czerwień. Często tak jest w dymach. Nie powiedziałem jeszcze ceny. Ceny za... Nie każdy musiał oglądać poprzedni film. Ceny to jakieś 8-9 zł za sztukę. Więc tutaj no, najgorszy kolorek na razie ze wszystkich. A szkoda, bo wydaje mi się, że czerwony jest w miarę popularnym dymem. Ale no różowy, troszkę różowy. I tutaj chętniej wziąłbym zielony, wziąłbym żółty. Naprawdę bardzo, bardzo dobrze wypadły. Ten wypadł po prostu dobrze, jak budżetowy dym. Natomiast no szkoda, bo odstaje od swoich innokolorowych braci, że tak ujmę. Teraz biały. Biały często jest koniem pociągowych takich tańszych, budżetowych dymów. Zobaczymy, jak będzie tutaj. Tutaj na razie koniem pociągowym moim zdaniem jest niespodziewanie, no zielony to może normalnie, ale niespodziewanie też koło zielonego od razu bym postawił czarnego. Czarny, mega, mega dym. Nawet początkowo chwilkę się zapalił, jak to czarne lubią, ale później naprawdę mega fajny, czarny, gęsty dym. Mam nadzieję, że biały również dowiezie z tych klasyków. No, biel też mnie nie porwała. Okej, również w miarę gęsty. Natomiast biel mnie nie porwała. Tutaj No zobaczymy jak niebieski, ale <laughs> zapowiada się, jeśli ktoś nie oglądał, tamtym trzem kolorom, o których wcześniej mówiłem, żółty, zielony, czarny, dałem dziewiąteczki. Naprawdę mega budżetowe dymki. Tutaj jest już tak jak często jest w tej kategorii produktów, w tej kategorii cenowej. Jest po prostu zwyczajnie, jest dobrze, tyle. Natomiast z tamtymi było bardzo dobrze. Mam nadzieję, że niebieski naprawi błędy poprzedników. Ciągle. Ja nie chcę mówić, że te dymy są złe, bo nie są złe. Za 8 zł zdecydowanie można je wziąć i nie być zawiedzonym. Trzeba to powiedzieć jasno. To nie są złe dymy. Natomiast po prostu poprzednie trzy kolory, które odpalałem w osobnym filmie, dały mi no bardzo dobrą zapowiedź. Bardzo dobrą zapowiedź całej serii. A tutaj jest już tak różnie, różnie. Zobaczmy niebieski. Czasowo znowu się zgadza, ale no niestety dzisiejsze dymy cierpią na przypadłości tanich dymów w tych kolorach. Niebieski najrzadszy ze wszystkich, to zazwyczaj jest, po prostu jest zazwyczaj. Więc tutaj nie jestem jakoś mega zaskoczony. Także co, dzisiaj dla tych trzech kolorków dałbym taką po prostu siódemeczkę. Są dobre. Są dobre i tyle. Na jakiejś wyprzedaży można śmiało brać, się nie zastanawiać, ale są po prostu dobre. Natomiast jeśli akurat potrzebujecie dymu żółtego, zielonego albo czarnego, no to zapraszam do tamtego testu, bo zdecydowanie bardzo, bardzo warto. Te zostałem ze siódemeczką, bo nie są złe, ale też nic mi nie urwały jak poprzednie kolorki. Zapraszam Was do linków w opisie. Trzymajcie się. Cześć.